Dasz sobie radę, czy ci pomóc?
Nie, na razie jest okej.
To powiedz kiedy ja filmuję.
Jak wiesz, jak podejdzie do góry, to go weźmiesz.
To mniej więcej te same miejsce, co filmowałem tego Tomka, pamiętasz?
Na razie ciągnę.
Tutaj <laughs> pod wysokim napięciem, co?
No, nie, tylko dalej, tylko trochę dalej.
No, no. Nie, to już ponad metrówka. Ten mój tokajtuś. Ale to się teraz nie denerwuj się za bardzo, bo to już mamy czas. Nie, nie, to już taki ładniejszy. O, może rewelacji nie ma, ale wiesz, to trzeba będzie zrobić tak, że my to chyba za wcześnie trochę wypływamy, bo może wystarczy tak o 17, wiesz, do 21, bo to i przyjemniej, bo jest chłodniej, a czekaj, to już nie wiem, czy mi się tak uda.
Ale ładny, to dawaj, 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 szykuj się.
No poczekaj, dawaj tylko. Ładny, no taki jak mój tamten. 1,20 m, 1,30 m. Czekaj, na razie muszę odłożyć. Nie wiem, czy mi się uda filmować, a później i ten, by było fajnie. Miał pamiątkę. No, jeszcze mamy kibiców, no i to. To spokojnie, przecież my płyniemy, to on z nami płynie. To. Masz tak hamulec, masz dobrze naregulowany a jak jest dobrze podczepiony w miarę? Widziałeś? Nie, tak go no nie wyciągaj tak.
No, zapysk jest, ale czy...
No to dobrze, nie, ma cały w tym, wiesz? Ma cały w tym. No widzisz, to jednak parę okazów jeszcze tu pływa. Widzisz, ty to jak ze mną, to masz szczęście, jak samemu to...
No właśnie wtedy dwa złapałem, jak...
Aha.
No dawaj, dawaj go za plecy.
Ciągnij go.
Puść, puść.
No.
Weź, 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 weź tę rzecz. No, ładnie, bo gruby.
Widzisz, profesjonalnie podczepiony za ten. Trafiony. No to możemy spływać po jednym mamy. Zobacz <laughs> jak on popołknął ci. Cały ma w pysku.
Daj mi to jeszcze.
I ci oddałem chyba.
Nie, nie, nie. Tam możemy.
A spadł.
Tą rękawiczkę może.
Ładny, bo gruby.
No, to takie widzisz, tłuściutkie, tłuściutkie są. Ale to ile? Bo ja ci powiem, ile on ma. 14 kilo.
15 kilo może, no.
No, 14, 15.
Nie jest taki długi nawet, z metr 20, ale gruby, no.
No, to mówię, ale one są grube takie, no.
No to ładnie, bo na obydwie się złapał.
No i to dobrze ci poradziłem, zmień woblera.
No może.
<laughs> No. Też pałkę?
Mhm.
Czekaj, następni płyną akurat kiedy kurczę, to jak pływaliśmy, nie było nikogo, jak ryby zaczynamy łapać, to... Ale musisz go chwycić tak, żeby to, wiesz, tego to nie stukniesz. Tak, żebyśmy wędki nie złamał. No to z parę razy jeszcze musimy po łbie dać. Ekologiczny by ci powiedział, że należałoby <laughs> wypuścić. Jak ja powiedział, że jak ostatnio tego dużego złapałem, to
No chyba będzie.
że to nie dla niego łowienie, że to takie nieetyczne. <laughs> No to mamy po jednym. <laughs> Gratulacje.
No, czyli widzisz, udało się dzisiaj.
Udana wyprawa.
Podkarmione, <laughs> podkarmione w sobotę.
Czym podkarmiona?
No mówię, no nie.
Woblerami. <laughs>
No przecież mówiłem ci, że nawrzucałem tych wątróbek i tych i łby od tych, no.
Aha, no to wiesz, na pewno to nie zaszkodziło, to może jedynie pomogło.